Witajcie. To kolejny odcinek, jak widzicie, od samego początku nowości. Nowy weapon w rączce. Tutaj widzicie już taki, nie taki zwykły kołeczek, nie taki znaleziony, tylko tak, dobrze myślicie, skraftowałem go. Wziąłem normalnie tu sobie myślę, a tu sobie przeczytam, co tu jest napisane, jakieś blueprints, a myślę, a kliknę, patrzę, a tu normalnie taki weapon. Dupę urywa wam powiem, dupę urywa, skille też wykupiłem. O, sobie pykałem troszeczkę bez nagrywania i tak, o, no, jest normalnie. Teraz już miażdżę te zombiaki. Dobra, wskakuj tu, kurde, od samego początku już mnie te druty kolczaste prześladują. Wychodź tutaj, a wy zombie mnie tu nie widziałyście. Tak, powiedzmy, niech będzie. Okej, biegniemy sobie. Widzicie, stare kołeczki. O, a właśnie i tu kolejna nowość. Mam tutaj takiego normalnie do strzelania kolegę. Jakby tu zaskoczyć? O, na to wyskoczę. Tak, teraz już z bronią biegam. Broń palna to już nie jest, nie są przelewki, nie są. Muszę wam tak powiedzieć. Nie shit, tylko biegniemy, napindalamy.
This is Crane. Do you copy? Brecken, do you copy?
Jak daleko tutaj jeszcze mamy?
Jade, this is Crane. Do you copy?
O kurczę, no jeszcze kawałek jest.
How much antizin did you get?
Zauważyłem też, że w tej grze trzeba wszystko, co się tylko da, pozbierać.
Listen, Rais is one idiot.
Wszystko, co się da, trzeba zbierać, żeby później móc craftować te bronie.
He screwed us, okay? I only have 5 vials.
Patrzcie tutaj. Na hita spadł. Jeszcze go podpaliłem.
That's only a few days' worth. Listen, got a situation here.
Na 18 floor, okej.
There's been an outbreak on the
Oj, spadło mi się. Idźcie ode mnie, potwory.
ASAP, and don't lose any of
Bestie nieczyste. Gary move out ode mnie. Co my znowu tutaj do środka wbijamy się? Nie chce mi się tutaj już siedzieć. Ile tu można być? Czy tu już, kurde, od początku odcinki praktycznie tu się toczyły. No to chyba jednak tutaj dalej. Okej, jesteśmy. Nie, nie chcę lobby żadnego, nie chcę grać multiplayera. Nie lubię grać multiplayera w takie gry. A poza tym nie mam przyjaciół i co? No przyznam się, no nie mam kumpli, nie mam przyjaciół, tutaj trzeba pojechać na górę. Chyba na 13 piętro, jak dobrze pamiętam. No nie mam kolegów i tak on, co ja już? No wyjdzie później, że zmieniam temat, no. <clears throat> Dobra.
Jade just told me there's been an outbreak on the 18th floor.
Tu, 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 space. O, koleżanka.
Trollololo. Dobra. Oj, sorry. Kurde, no i tak, ile jeszcze tych SMS-ów przyjdzie? 20? No bo jeszcze mało przyszło. Ten śpi tu najebany. Czekajcie, czekajcie, bo my tu chyba wyżej mamy jeszcze wyjść. Nie, czekajcie, bo on wstaje. Nie, nie o to chodziło. Może tu coś znajdę. Wszyscy, kurde, śpią. Te dobre gęgi bęgi były. Gdzie mam iść? Na pewno nie tutaj. Gubię się strasznie tutaj, nie powiem, że nie, ale się gubię. Oj, to chyba tutaj będzie. A, no, byliśmy już w tym momencie, tak wam powiem. Zaskoczę was, już w którymś odcinku to było. Dobra, zobaczmy. O, look a private spot on the roof.
Finally, I get to do some actual good.
Roof jest tutaj. Jak to nie? A tędy trzeba wyjść. I znowu trzeba szukać miejsca, żeby pogadać z grę. Nie da się na to wyjść? Może jednak. Nie, nie da się. Okej. To idziemy chyba w górę. Tak będzie najlepiej, może by się z nim kontaktować, no to pasuje być wyżej. Ale nie tutaj. Tutaj też nie. To jeszcze wyżej pewnie. No i dobrze myślałem. Tak, bardzo dobrze. Space. Kurde, te same filmiki, te same akcje. O kurde, nie tak. No, już myślałem, że się zaklinowałem. Ta, brawo Rasah, brawo, no, udało ci się to, debilu patentowany. Dzwoń do tego grę. Tik, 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 tik. Tutaj oczywiście jak zwykle zmieniły się kolory. Bo jakby inaczej, kolory zawsze się zmieniają, gdy dzwonimy.
I want you to start the antizin drops again, at least near the tower. These people need help.
We put you in Harran to find our file, not to play Mother Teresa. Or does this mean you've reconsidered Rais's proposal? Perhaps Miss Aldemir would even be willing to cooperate, test her skills in a new environment.
A co do telefonu, właśnie sobie mój wyciszyłem, żeby mi nie przeszkadzał znowu podczas nagrywania dla was odcineczku.
Us now, is it? Well, I'm afraid your request is out of the question in any case. Things have gotten a bit strained at the ministry. Resuming the airdrops would not be politically advantageous at the moment.
Mam nierozdane punkty. Dobra, zaraz tam będziecie sobie rozmawiać, tylko ja sobie wykupię skilla.
You assholes take the fucking cake, you know that? You and your fucking file.
Tarcza... To Mi się przyda.
I'll locate the file for you, but I'm gonna take a good long look at it before I decide what to do about it.
<clears throat> Dobra. Co teraz mamy zrobić? Powiedzcie mi, kumple. Pewnie stąd zejść. O, siema. O, już jakaś alkoholizacja, jakieś papieroski, no
This is Jade.
Loud and clear, what can I do for you?
ładnie.
I don't know how much time we have, so the short version. I need your help.
Patrzcie, fajnie to miasto ogólnie wygląda. Realistycznie strasznie.
And I think it may be where he's storing his antizin.
Ciekawe, czy tam mogę zeskoczyć. Mogę, hehe.
If you and I sneak in there, the meds the tower needs.
Tak, będę z tobą.
Are you with me?
Yeah, I'm with you.
Great. Look for me in one of the boxcars on the train trestle near the school.
Okay, listen, Jade.
Dobra, mamy spotkać się z Jade.
If we don't find that antizin, I'll need to talk to you about something.
Czekajcie, bo to chyba działa na takiej zasadzie,
About what?
Got other options, but we'll cross that bridge when we come to it.
że jak jesteśmy... Tak. To jest na tej zasadzie, że jak jesteśmy na tym poziomie, to się ta strzałka nie pokazuje.
Right now, let's see what we can find at the school.
Dobra, zamknij ryj. Ale chyba jednak źle wymurzyłem.
Probably a bit of everything, really.
No, dlaczego? O, mogę, dobra.
Do some of that stuff now.
Musiałem porozmawiać z nim do końca. Wszystko już jest jasne, jak słońce.
Jade knows where we might be able to get more antizin. I'm supposed to meet her in one of the boxcars near the school.
Space to continue. Okej, lecimy do Jade. Gdzie jest Jade? Pewnie gdzieś przy wyjściu. A nie, no kawałek dalej. Dobra, wyszliśmy z safe zone'a. I napindamy do Jade. W boxcarze jakimś, kij wie co to jest. Nie wiem dlaczego, ale takie przymazane to wszystko u góry jest. A, bo się pewnie ten frajer już zmęczył. A jak, dobrze mówiłem. A, oszukałem postać swoją. Bohatera. Ale Parkery normalnie. Może Paul Walkery od razu. Dobra, idę stąd. Tam było coś do wzięcia, ale mniejsza o to. Zobaczę sobie, czy to jest na górze, czy na dole. Nie wiem. Ale dobra, mniejsza.
Tutaj sobie przejdziemy. O, przeskakuj, przeskakuj, nie ma na co czekać. No, dawaj, tutaj teraz przeskoczymy sobie i w dół autostradą. Moglibyśmy tu autem jeździć, szybciej by było. To znaczy, no, nie wiem, jakbyśmy tam mieli przejechać, ale okej. No dobra, już nie sap tak, bo się mi już nudzi. To twoje sapanie. Tak. Tak właśnie. Co, gdzie my tutaj mamy się pojawić? Gdzie wyskoczyć? No, wyskakuj na to. Co, i pewnie mamy zadzwonić, tak? Nie? Nie o to chodzi? A ona może w tym siedzi. Tylko my ją jakoś uwolnić mamy. Open. No tak, o to chodziło, dokładnie. Czyli mi się udało trafić. Idź ode mnie, Gary, move out. Kurde, kolejny się na mnie rzucił. Ale dobra, mniejsza o nich. Udało mi się uciec bez walki z nimi większej.
How many bandits are inside?
I only saw the ones that went in after Tahir, but I'm sure there's more.
Okej. Tutaj mamy na budynek. Nie.
We should use different entrances, cover more ground, and we'll make less noise moving separately.
Mamy chyba wejść do budynku. Nie wiem, czy tam zombie czasem nie było. No jak zamknięte? Mamy wejść do środka szkoły.
Damn it, bolted shut. Jade, they've got this door sealed off from the inside.
Okej, no to może jakoś przez dach się uda.
Got any alternatives?
I remember playing here as a kid.
No chyba na pewno. Nie będę chodził po drabinie, bo to długo schodzi.
There was a basement entrance at the back of the building. No harm in trying it.
No i już mi się tu nie podoba, bo jest ten typek, co zatruwa. Ten wybucha. Dawaj z nim. Chtrz, chtrz. Gdzie on jest? What the fuck? Tam jest to gówno. Gdzie ja tutaj miałem tego pistola? Widzicie, jeden hit i go nie ma. Tego też. Idź ode mnie, idź, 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 bo mnie ten drugi zabije. Szybko powiedzcie, że mam medikta, bo jak nie, to padnę. Ja nie chcę padać. Zaraz tutaj blueprint, medict, medict. Dobra, mogę jednego skrafcić. Może zdążę użyć. Oby, oby, oby. Okej, udało mi się.
Nie mogę marnować amunicji, bo amunicja jest przeznaczona dla tych, co są na górze. Dawaj, przeszukaj go. Metalowe party. To się mi przyda. I nie żyjesz. Fajeczki, okej. Fajeczki. No, pokaż mi się teraz. Okej, leżysz. Mam tylko 4 ammo jeszcze. A czasem może mi się to ammo bardziej przydać. Okej, dobra, ten też leży. No i zmarnowałem dwie kulki. I tak naprawdę zabiłem tylko tego jednego, bo nie trafiłem sobie oczywiście. Nie ma mamo, widzisz? Gdzie on tam znowu jest? Na hita teraz padałem z tej nowej rureczki. Press H to medic, okej.